Hejka, z tej strony Marti. Po prostu Marti. Niestety zapomniałam włączyć nagrywania i coś mi tu nie pykło. I już bez Was zaczęłam oglądać sobie nowe motywy. Tak to ja wracam po dwóch latach. No tak, niedługo będzie po dwóch latach. I już sobie obczajam tutaj te nowe motywy. Bardzo, rzuciła mi się w oczy bardzo ładna sukienka i buty typu Bratz. Więc, ym, no i ogólnie chciałam powiedzieć, ym, projektanci MovieStarPlanet, oni chyba po prostu ich nie ma. Ich nie ma. Gdzie oni są? MovieStarPlanet po prostu daje stare rzeczy. Stare rzeczy, stare pakiety w ogóle. Tak mi jest szkoda tej gry. No niestety. Się nie dziwię, że ludzie... W ogóle już ludzi nie ma żadnych, tak szczerze, na tym MovieStarPlanet. No ale cóż. No niestety ja tutaj nie będę za dużo czasu szperać po tym. No nie, no po prostu nie. Dobrze, kupujemy tutaj, co my tu mamy? Jeszcze jakieś fajne kolorki trzeba znaleźć. Ja tak myślę w jakichś fajnych kolorach brązu. Sobie tu wybierzemy. Ciężko mi jest tutaj coś wybrać. Zapomniałam już te kolorki. Dawno mnie nie było. Bardzo dawno. Tak na MovieStarPlanet to no, byłam chyba w tym roku. Chyba. No. Ale tak słabo. Kurde, nie wiem, w jakich ja mam to kolorkach kupić. Może wezmę sobie białe budki. Białe budki. A sukienkę. Góra. Jakiś. Hmm. Nie wiem, naprawdę ciężko mi jest tu wybrać. Pójdziemy sobie w jakiś... O. Moim zdaniem to jest bardzo ładne. To wszystko kosztuje tysiąc pięćset. Mm. Okej, nie będę wybrzydzać. Chociaż to są tylko dwie rzeczy. No ale dobrze. A resztę sobie kupię z mojej... sobie wybiorę z mojej szafy, no bo niestety no... jakoś mi się nie widzi szukanie pół godziny po y, starych motywach na MovieStarPlanet. Więc tutaj sobie coś wybierzemy fajnego z mojej szafy. Dobra, kabaretki na pewno zostają. <clears throat> Mam już kilka rzeczy z od, odcieniów w tym, więc W ogóle, jeśli byście nie wiedzieli, <laughs> no pewnie nie wiecie, ale interesuję się lalkami Monster High, więc yy, jeśli też Was interesują te lalki, to mogę Wam podać w opisie mojego TikToka. Nagrywałam, no już tak słabo nagrywam, tak szczerze powiem. Nagrywałam tam o lalkach, o lalkach Monster High, więc jak chcecie, możecie wpadnąć. Mm, kurde, nie wiem. Mm, dobrze. W ogóle możecie mi napisać, jak tam Wam minęły wakacje, bo jestem ciekawa. Jeśli w ogóle ktoś jeszcze tutaj z moich... Jeśli ktoś w ogóle zobaczy ten filmik i gra dalej w Movie Star Planet, to może mi koniecznie niech mi napisze Movie Star Planet, że jeszcze wchodzi na to, bo naprawdę jestem wow, że tu w ogóle ktoś jest. Bo zrobiłam sobie też taki teścik i wcześniej jeszcze sobie weszłam na czaty, w ogóle zobaczyć, czy tam jacyś ludzie w ogóle będą. Się zdziwiłam, bo kilka było. To i bym sobie chyba tylko czyki na mniejsze. Nie wiem, co o tym sądzicie. Um, chyba jest okej. Właśnie, no, idziemy tu. Dobra, więc szukamy dalej. Um, chyba już więcej tu nic za bardzo nie będzie. Więc um, nie wiem, czy to będzie za dużo. Dobra, zostawimy tą różyczkę. Może sobie jeszcze y, zmienimy coś w tym. Pewno weźmiemy jakąś animkę. Jakieś cienie inne może. Hmm, kurde, nie wiem. Dobra, chyba zostawiam te cienie. Ogólnie bardzo mi się podoba ta twarz. W końcu odkryłam swój styl na Movie Star Planet. No ale wtedy już, no niestety było na to za późno, ponieważ już po prostu, mówiąc szczerze, znudziło mnie to tak bardzo, że no wolałam robić coś innego niż chodzić na to M S P. Jakąś teraz ładną animkę szukamy.
Okej, chyba może być. I powiedzcie mi w ogóle, czy ktoś jeszcze wchodzi na Movie Star Planet? Czy w ogóle w-, nagrywać o tym? Czy kontynuować serię z pakietami Movie Star Planet? Bo jestem mega ciekawa. Otrzymany, podrożony, dobra, nieważne, nieważne. Więc tak. Możecie pisać swoje niki w ogóle w komentarzu. Mogę jakieś prezenty w ogóle y, wysłać. Jeśli chcecie, możecie y, też do mnie pisać na jakieś wymiany, jakbyście chcieli, chciały. No. Więc w ogóle zobaczymy. Więc jeśli chcecie powrót ym, z pakietami, zrobić tą czwartą część, no to piszcie mi koniecznie w komentarzu, no to się zastanowię. Więc ym, ja już będę Was powoli żegnać. I do następnego, do, i do następnego razu. Bye!